Witam ponownie w kolejnym odcineczku FIFA Ultimate Team. Ja jestem Olo i dzisiaj sobie zagram kolejny mecz sezonowy. Sezonowy, oczywiście w Ultimate Teamie. Tak jak to zwykle ma miejsce. I chcę tutaj zwrócić uwagę, że przed chwilą nagrywałem dla was tutaj odcinek, ale nie włączyłem nagrywania dźwięku i mecz był po prostu miodny, po prostu cudowny mecz, naprawdę na wysokim poziomie. Przegrywałem 0-3 i z tej porażki, z tego wyniku 0-3 się podniosłem do 3-3, co widzicie tutaj na ekranie. I naprawdę taki mam do siebie żal, że nie włączyłem tego nagrywania, że po prostu szok. I no taki mecz był, że naprawdę wow, tyle emocji, tyle darcia japy, że oh, szkoda gadać, dobra. Ale mam jeszcze jedną tutaj szansę, żeby to naprawić. Mam nadzieję, że teraz wszystko już włączyłem, bo <laughs> masakra, ale bardzo fajny mecz, 3-3. W końcówce zmieniłem napastnika na Aguero, wszedł sobie. Co prawda grał Ashley Young właśnie. I w końcówce go zmieniłem na Aguero. Dało to zajebisty rezultat, tutaj nie przebierając w słowach. Dobra, jedziemy z kolejnym tutaj meczem z rzędu, bo już drugi dzisiaj teraz będę sobie grał. Oj, mam nadzieję, że będzie zwycięstwo, że będzie na co popatrzeć, że się to zwróci korzystnie, że się nie udało tam tego nagrać, że jakaś tutaj będzie pozytywna strona tego. Kurczę, czemu wyszedłeś? Boisz się? Nie bój się. Zapraszam, wciskaj, wciskaj. Ten sam, znowu wyjdzie? Jakiś Rosjanin chyba, bo godło. No. Come on. Zaczniesz dzisiaj? No. Strój Borussii, czyżby tutaj kolejny fan Borussii? W poprzednim meczu też miałem przyjemność grania z takim osobnikiem, ale nie tutaj Brasiliano. Brasiliero. No i zaczynamy. Oby ten mecz był ciekawy i tak pasjonujący jak ostatni, którego właśnie kurczę nie nagrałem i tak mam do siebie pretensje, że nie pokażę wam. Się nie podzielę tymi emocjami, które w nim były. Wielka szkoda naprawdę.
Rozpoczęła się pierwsza połowa.
Irytacja, no ale nie przejdźmy już do meczu, bo nie ma co się rozwodzić na temat tamtego czegoś. Oj, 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 może ten za to wygram tutaj pokaźnie.
Trzeba pochwalić go za to.
Z 5-0 będzie może.
Brawo, ładnie odebrał
Jestem w dobrym nastroju po ostatnim meczu, bo tak jak mówię, 0-3 było.
Silva.
I pyk, pyk, pyk. W samej końcówce mi się udało zremisować, także cud. Lubię takie mecze, w których tak się odwraca rola moja na boisku.
Skutecznie dograł do kolegi.
Dobra i... O kurczę, bliziutko było w ogóle to Milner. Milner, który nie grał u mnie dawno już. Znaczy no dzisiaj grałem właśnie jeden mecz, gdyż dużo zawodników się pomęczyło, a nie chcę używać tej karty odnawiania kondycji dla całej drużyny, bo jest ona dość kosztowna i też no nie ma tak naprawdę potrzeby, gdy mam na ławce rezerwowych w miarę dobrych zawodników jeszcze też. Po co oni są w drużynie? Niech sobie zagrają, prawda? Nie można też chłopaków trzymać na ławce. Dobra.
Biega na pozycję.
No i nie podoba mi się to tutaj zachowanie moich zawodników, ale kąt, Jezu, jakby to strzelił, to bym się zdenerwował, delikatnie mówiąc.
Nie ma bramki, słupek.
Nie, nie podoba mi się to, że dajemy tyle miejsca tutaj w polu karnym, bo to jest nie do pomyślenia, żeby tyle mieli wolnego miejsca. Wow. Tyle swobody w polu karnym. Dobra, pressing, pressing. Zaraz zmienimy sobie taktykę. Znaczy nie formację, tylko samą taktykę gry. Na pressingową bardziej.
Brawo, ładnie podał.
Brawo, brawo, super. Podaj mu tę piłkę. No, teraz dałem na pułapkę offside'ową.
Teraz Touré.
Ale zaraz, zaraz zmienimy taktykę. Teraz się skupmy tutaj na golu. O, proszę.
Ach, szybszy jest od wiatru. Gubi asystę.
I oj, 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 ale już kolankami to pięknie jak niewiasta obronił. Delikatna niewiasta. Dobra, podaj turę. Milner, ty też podaj, ale nie do niego, miałeś do Silwy podać. Silva ma piłkę, strzela, ładuje z daleka i pięknie, nawet groźny strzał był tutaj.
Potrafiłoby obronić ten atomowy strzał.
Atomowy strzał, jak to mówi Darek.
Rozpoczną od rzutu rożnego.
Ojć. Boom! Jo, widzieliście to?
Świetnie interweniuje.
Niebezpieczne. Niebezpieczny pierwszy strzał z pierwszej piłki.
Dobrze podał.
Znaczy to nie był pierwszy strzał, ale z pierwszej piły.
Dobrze teraz obrońcy powstrzymali.
Okidoki, jedziemy z koksikiem. Hulk. Też go mam.
Meką.
Siłacz. Mekon jest drogi. Skąd on ma te pieniądze?
Miejsca można strzelać.
Musi dobrze zarabiać w fifie.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Okej. Hulku, dawaj, pokaż co potrafisz. No nie pokazałeś, chyba speszyłeś się trochę tutaj.
Teraz Rio Ferdinand przejął.
Nie będę ci już tutaj narzucał presji więcej. Rio Ferdinand? Rio de Janeiro. Tutaj dużo Brazylijczyków, to może się polubią z Rio.
Powstrzymali rywali, znowu piłkę. Czy to będzie strzelał?
<clears throat> Ałaj!
Brawo, znakomita obrona.
Psia kostka.
Będzie rzut rożny.
Motyla noga.
Nie, wybijcie to, kurde, nie lubię jak tam taki Dida, DD, DD, DD albo Felipe Santana główkuje, bo to jest wtedy bardzo, bardzo niebezpieczne oczywiście dla mojej drużyny, że wbije tą głową do bramy piłeczkę.
Pięknie podał. Efektownie chciał to zrobić. Mają szansę na kontratak. No i kontra zastopowana.
Dobra, skupienie. 3, 2, 1, skupienie.
Sędzia pokazuje grać dalej. Mieli korzyści, ale jednak będzie rzut wolny.
Co się stało? Co tam się wywrócił? Coś tam mu się chyba z nóżką musi dziać, że faula mamy.
Czy to wykorzysta?
Ojej, ej, no kurde, kto to był? Wellington.
Wspaniała bramka.
Wellington, wow.
No, czują presję i teraz kolejną bramkę.
O, ładne to było. Gol z dupy bym powiedział, ale ładny.
Kiedy do uniknięcia spadku brakuje im punktu, nie jest dobrym rozwiązaniem.
A tamto uniknięcie spadku też ten komentarz mnie irytuje.
Da Silva.
Do uniknięcia spadku brakuje im punktu.
De Souza.
No to kurde, jeszcze 5 meczy przed nami, człowieku. Wyluzuj z tym spadkiem. Połowa ligi, połowa sezonu.
Miller. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Dobra, ciśniemy. Mili państwo, delikatnie tutaj, ale pierdzielną.
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Ale przypecił, jak to się mówiło.
Piłka przekracza linię końcową.
<clears throat> Jakby powiedział typowy Seba.
Piłki.
Dobra, jedziemy. Tyn, dry, dyn, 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 dy, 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 dy. Bum. Ciśnie, ciśnie brazylijska drużyna mnie.
Pole karne może strzelać. No teraz mają szansę. Dobra okazja.
Ależ daje się tutaj gnieść.
Wspaniała interwencja.
Tak samo było w poprzednim meczu, ale końcóweczka zmieniła rezultat.
I piłka będzie rzut rożny. Nic nie wyszło z tego rzutu rożnego. Uderzył w stronę bramki.
Ojejciu.
No mieli bramkarza, nie musiał się nawet ruszać.
Nie, to nie był taki groźny strzał wbrew pozorom. Okej, faul.
Rzut wolny.
Znowu ja sfaulowałem? Nawet nie wciskałem żadnego ataku, ale okej. Widocznie którego z moich piłkarzy poniosło. Dobra, Aguero, jedziesz. Szybcy są, bardzo szybcy Brazylijczycy, jak to wiadomo.
Doskonale. Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem.
Oj, groźnie to było nawet. Na szczęście wygrałem pojedynek główkowy. Ojej, ej.
Brawo.
Oj.
Ciekawe, czy był spalony, czy nie.
Okej, ogarniamy się. Ogarniamy się. Skupienie. Piękne podanie, piękne. Super. Oczywiście to jest ironia dla tych, którzy nie załapali. Pyk. Nie no, nie dojdziesz.
Jest teraz atakowany, próbuje zabrać piłkę.
Nie dobiegniesz, bo to dojdziesz takie dwuznaczne. Ojej. Jedziemy, dawaj, dawaj, podaj mu. Na dojście. Tam masz na środku. Dobra, niech będzie i strzelaj.
Szansa!
Kurde, molo broni, no.
Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają?
Ciśnij główeczka, nie, nie, nie. Ciężko z główki tutaj z tymi Brazylijczykami.
Piłka poza boiskiem i będziemy mieli kolejny rzut rożny.
Ten wielki DD albo Felipe, albo nie, albo któryś z nich, albo i nie on.
Teraz bramkarza.
Nie mam okazji sprawdzić na razie.
Terry. No, może być groźnie.
Oj. Chaotycznie. Ach, to miało być przejęcie piłki, a nie strzał. Co wy mi tu mieszacie? Wow.
Przekazał piłkę partnerowi.
Za głęboko, no co ty. Nie tak głęboko. To boli. Boli to moją drużynę. Oj.
Oddaje piłkę koledze.
Powoli, delikatnie. Do góry, tak jest. Rzutka. Aj.
Brawa za to przejęcie w polu karnym.
Tak, to jest DD. Auć. Też dobry, mam go w swojej drużynie nawet. No ale wiecie, Brazylijczyk sporadycznie występuje u mnie.
Pod polem karnym rywala.
Chociaż Hulk cały czas gra. Dobra, pyk. Jest, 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 ładuj. Kurczę, musiałem się od dupala odbić.
Teraz zablokował.
Jeszcze to sobie przejął, no. Co za cwaniaczek. A, ciśnij go! Zwarcie.
Twardy z niego.
Ojej, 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 nie, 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 nie. Pięknie spalony, dobrze. Mam pułapkę offside'ową włączoną i działa rzeczywiście.
Szansa na gola. Jest spalony.
Okej, jedziemy, podaj mu.
Turen.
Delikatnie, powolutku, z ogarnięciem, tak jest, super.
Ładnie podać.
To mi się podoba, panowie, tylko teraz coś się pogubiliście. Do góry podejść, świetnie, masz dużo miejsca, spokojnie ładuj, ładuj. Za późno.
Akcja.
Za późno, Lavezzi. Oj, oj, oj. Może być zmiana jakąś zrobić? Co sądzicie?
1-0. Bardzo wyrównana była ta pierwsza połowa.
A powiem wam, że zrobię zmianę. Zmienimy sobie tutaj... No wszyscy są w dobrej formie, nie ma tutaj na kogo. O, Gervinho dawno nie grał. Piłkarz Arsenalu, niech sobie wejdzie za Lavezziego.
Minimalne prowadzenie.
Dajmy szansę innym.
Na razie
Dobra.
szansę w tym meczu. Trener dokonuje zmiany. Może ten zawodnik wniesie trochę ożywienia i
Come on. Tak, wniesie ożywienia, właśnie o to chodzi, żeby właśnie tutaj trochę rozruszał tych moich podopiecznych.
Znakomicie Cole. Skutecznie dograł do
O, ale kanałem mu przeszło fajnie. Strzelaj, no kurczę, na co czekasz?
chwili, ale odzyskali piłkę.
No to, żeby się odsłonili trochę, ale... O nie. Co mi się nie podoba za bardzo. Pięknie Hart wyszedł. Ja, to jest po prostu super. To wychodzenie naprawdę, jak jeszcze bramkarz jest dobry w tym, jak się dobrze wyjdzie, to jest wybawienie po prostu.
Partnera.
Wow, co się teraz dzieje? Patrz, jaki bałagan. Nie, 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 wykop, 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 wykop!
We własnym polu karnym.
Dobra. Było blisko i znowu jest blisko. Nie, nie! Kurde, wiedziałem, wiedziałem, że to się tak skończy. Lukas Podolski? Nie.
Kolejną bramkę.
Im sytuacji, w jakiej się znaleźli, bo to jest właściwie pożegnanie z ligą.
No ja też nie zazdroszczę tutaj sobie tej sytuacji. 0-2.
Kolo Touré teraz. Ashley Cole.
0-2.
Przyjął i odgrywa z powrotem.
Zawsze mogę mieć lagi albo coś, nie? Zawsze mogło być gorzej.
Precyzja, kapitalnie to zrobił.
Ale nie ma co, trzeba tutaj się podnieść. Nie patrzeć, nie szukać wymówek, tylko przycisnąć.
No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Czy to wykorzysta?
Kurde, co za nieudolny team dzisiaj.
Po przejęciu jest szansa na przepijanie.
No nie, patrzcie, są szybcy ci Brazylijczycy, no.
Czy to...
No nie, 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 nie ma na szczęście, wow.
Jak można było zaprzepaścić taką sytuację?
Wow.
Wszyscy teraz mają trochę żalu do napastnika.
Nie, masakra. Chociaż honorowego strzelmy, bo...
Znakomicie rozpoczęli tę kontrę. Terry.
No nie, nie poddawajmy się, jeszcze są... Tyle minut zostało, dajmy sobie szansę. Jedziesz, dawaj, dawaj do Turego.
Guero. Choć wszyscy znają jego umiejętności dryblingu, fantastycznie zawsze radzi sobie w sytuacji 1 na 1.
Oj, Ture, Ture. Ture, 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 Ture.
Niezwykle trudno jest mu odebrać piłkę.
Turet.
Jest szansa na kontratak.
Zespół Tureta. Aj, nie, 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 nie ma tak.
Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Super, jedziemy. Mili państwo, zaraz będzie bramka tutaj dla mnie.
Robinho teraz przejmuje piłkę. Ładna wymiana.
Patrzcie na to podanie, było piękne po prostu.
Znalazł się na...
Ale cóż z tego, jak on tego nie przyjął dobrze.
Nie udało się tym razem uciec piłką.
A raczej jego klatka piersiowa. No kurczę, ale było blisko.
Bezpieczeństwo zażegnane. Znakomity przechwyt.
Wciąż jest tak blisko, no. Ale cóż z tego?
Które?
Ach, te podania.
Hulk.
Niecelne.
Szansa na kontratak. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Dawaj go, dawaj go, jedziesz go, dawaj, no.
W swoim miejscu.
No nie, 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 nie.
No, strzela!
Wow. Hard dzisiaj mi tutaj tyle razy dupsko uratował, że szok.
Dobrze podał.
No Hulk, weź coś przykiwaj.
Strata w ataku.
Ach.
A teraz Robinho.
Robinho.
Hulk. I piłka przejęta przez Terrego.
Spokojnie, spokojnie. Znaczy spokojnie. Kurde, cisnąć ich, kurde, nie. Kurde, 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 jedziemy, jedziemy, podaj, podaj.
Silva.
Podaj, Silva. Ale macie zgranie. Niby z Manchesteru City oba, a takie ciućmoki tutaj przez chwilę.
Teraz Ashley Cole.
Dbajmy o nich.
Milner.
O ich grę tutaj, poziom gry.
Silva.
Czysto, dobrze, teraz wam wyszło, super, gratuluję, fajnie.
Hulk.
Dawaj, Kulk. Hulk, Kulk. Auć. Nie, no musimy się podnieść, no musi być gol, mili państwo, nie może tutaj być takiej fuszerki.
A teraz zespół.
Jest, ciśnij. Nie tak, kurczę, kto to był? O, ten Gervinho. Podaj, podaj. Jest, dawaj, dawaj.
Interesujący będzie.
No nie, kurczę, jak mój to przestrzeli, człowieku.
Musi być rozczarowany, dostał piłkę prosto na nogę.
Ile miałeś już szans dzisiaj, no? Oj, Aguero, w ostatnim meczu mnie tutaj wybawiłeś, a teraz osiadłeś na laurach.
Popatrzmy, jak procentowo wygląda posiadanie piłki.
Silva.
A, proszę państwa, muszę cisnąć więcej tego Borusyjczyka, znaczy Brazylijczyka w borusyjskich koszulkach.
Odebrali tę piłkę.
Ała, ała, a.
Celnie dobrze.
Cisnąć ich. Nie, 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 3-0, proszę, nie, za co?
Nie dał rady obrońca. To dośrodkowanie trafia do obrońcy.
Ciśnij, żeż, kurczę.
Które?
Dobrze, Touré, jedziesz.
Silva.
Silva, tak. No super, znowu podanie od Silvy nie wyszło.
A i teraz strata. Ależ podanie. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi.
Okej. Hulk. Hulk. Nigdy nie wiem, jak to powiedzieć.
No brawo, świetne wyjście z wodem. Ma możliwość zagrania do kolegi.
Hulk, podaj tam.
Czy to dobra okazja?
I gol, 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 mili państwo, jest, no.
Obrońca na czapce.
Strzel tego gola jest. Już to była formalność, ale on musiał jeszcze tutaj trochę nas podtrzymać w niepewności.
Stracona bramka może to drogo kosztować. Masz rację, to jest sytuacja
Dobra, jeszcze jeden gol i może będzie chociaż remis, albo i zwycięstwo, jak was strzelę, także już wszystko przed nami.
Ma znakomite wyszkolenie techniczne, jak pięknie złożył się
Taki nożyce swego rodzaju tutaj widzieliśmy.
Naprawdę gol rzadkiej urody.
Już takie, żeby tylko wbić tę piłkę do bramki.
Chyba żaden bramkarz nie miałby tutaj szans. Bramkarz tutaj niestety sprezentował piłkę
Nie, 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 nie. Dobrze, dobrze, super.
Niewiarygodne, udało mu się obronić.
Hart dzisiaj, nie narzekam na Harta, bo jest dzisiaj zajebisty, naprawdę.
Dobra piłka go trafiła niechcący.
Chylę czoła. Ależ podał. Ten Silva nie umie dzisiaj podawać, ja go zaraz zmienię, bo to nie jest jego mecz.
Niecelne podanie i będzie aut.
Dużo z tych podań, które on wykonał, mogło dojść do mojego zawodnika, a nie doszło. No to też wiadomo, że wina z mojego sterowania nim.
Milner. Teraz Touré.
Okej, powoli.
Robi się niebezpiecznie.
Które ogarnij się, spokojnie.
No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę.
O nie, o nie, spokojnie, spokojnie.
Ładna akcja.
Wyluzujmy się tutaj, kryjmy.
Wspaniała wrzutka.
Oj, to nie było fajne.
Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Dobra, wywal to szybko. Ostatnie minuty. Stres, zaczyna się robić gorąco. No i sędzia mnie przytrzymał, ja tego nie lubię. Kurde, to jest mankament.
Świetnie to zrobił, no. Wirtuozerskie zagranie. Milner.
W realnym życiu by się pewnie odsunął, ale tutaj stoi jak ten przyczłap.
Dobra zmiana podań. Perfekcyjnie podcięta piłka. Wspaniale.
Wow. Dobra, jedziemy, Silva, rehabilitacja Silvy, nie udało się.
Bramkarz dzięki ten rzut rożny ma dla nich kolosalne znaczenie.
Myślałem, że się po tych podaniach błędnych zrehabilituje, ale...
Szansa!
Nie! Jest, dawaj, dawaj, walnij!
Zablokowany. Czy to wykorzysta?
Ja pierdzielę, że on tego nie strzelił.
I zamomentów bramkarz rozpocznie grę.
Znaczy z takiego kąta było ciężko strzelić, ale... Wyglądało, jakby było blisko, no. Pomalutku.
Silva.
Moi drodzy, dzisiaj chyba będzie porażka niestety. Już moje szczęście się dzisiaj wyczerpało.
Do uniknięcia spadku potrzebowali punktu, ale dzisiaj było to dla nich.
W poprzednim meczu, którego niestety nie widzieliście, jak już mówiłem. Ale, kurde.
I wygląda na to, że niestety pożegna. Zdecydował się na strzał.
Wow!
To nie był Problem dla bramkarza, by złapać.
Ej.
Złapał ją jak muchę, która wolno leci.
Mucha, która wolno leci. No nic, niestety jest porażka, tak jak też sądziłem.
Koniec spotkania.
Ach, szkoda, szkoda, no.
2-1.
Zdarza się. Trzeba się podnieść po porażce i cisnąć dalej, żeby do tej pierwszej ligi wreszcie awansować. Dobra, dzięki za uwagę, moi drodzy, i śledźcie mnie na bieżąco. Cześć.